Tu Filipek dziewięćdziesiąty piąty.
Tak.
Oczywiście jest team roślina kropka p l, jak zwykle.
I tam gdzieś za drzewem.
Siema.
No, wi- wiecie kto to jest.
Shop. Shop Press.
<laughs> Ale, ale nie na vlogu, dobrze? Poza odcinkiem rób sobie co chcesz.
Dobrze. Okej.
Dzisiaj jest taki e, vlog e, generalnie zapychacz. Żeby cokolwiek było na dzisiaj. Bo renowacja kolejnego starego odcinka to nie, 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 nie dzisiaj.
Okay.
Co chcesz takiego ciekawego powiedzieć?
Ja?
No? Co, nie przygotowałeś sobie pytań i odpowiedzi?
Hmm. Jakie by tu zadać pytanie?
E, wpadajcie na mój kanał. Znaczy...
Mm.
Weź. E, wpadajcie na mój kanał, bo chcę dobić w końcu te wreszcie trzydzieści subskrypcji i będę, no, wiadro na głowę. Będę sobie rzucał. <laughs>
Bardzo normalne.
Tak.
A Filip nie ma nic do powiedzenia, no trudno.
Nie.
Najwyżej cię w nowym intrze anuluję.
Okej.
Nie no, nie zrobię tego. Jakby... Muszę wam, widzowie, coś powiedzieć. Jak pewnie wiecie, teraz wszystko, absolutnie wszystko, czyli miniaturki, no i niedługo już intro, w tą sobotę, będzie związane z dżunglą.
Okay.
A w związku, a w związku z tym stare jakby postacie typu te wszystkie, ten zajączek, ten Mikołaj, ten renifer, ten bałwan, ta choinka, to tego już nigdy nie będzie.
Dżunglę. Smuteczek.
No, więc coś musi zniknąć, żeby było coś nowego.
Dokładnie.
No. A my idziemy w tereny, gdzie będzie się coś kiedyś rozgrywało. Yy, wcale to nie jest kolejny spoiler. Yy, no i w sumie no subskrybujcie, bo jakby yy, mnie subskrybuje tylko jeden procent widzów.
Przykre.
Nie no, jestem ciekaw, ile to by było subów, to dziewięćdziesiąt ileś procent ponad. Jakby... O, dobra, jakby Filip, ja cię potem tam, wiesz, wiesz, ocenzuruję. Żeby ktoś się nie przywalił. Czyli idziemy bez Filipa.
Który się tam drze. Nie wiadomo po co. To już mój kot na odcinkach lepiej wychodzi niż on.
Zdecydowanie.
Więc będziemy chyba kończyć tego vloga. To były kolejne informacje i spoilery dotyczące pewnej serii.
Yy, możesz już ogłosić, czy nie? Kiedy będzie, nie?
Jeszcze nie, yy, ale przecież yy, wiesz, obejrz sobie pierwszy zwiastun, tam jest podana data pierwszego odcinka.
A no tak.
Ten, więc to tyle i pamiętajcie.
No to wpadajcie do Team Roślin.
No i, pam i pamiętajcie, że jak spotkacie kiedyś Filipa na ulicy, to nie zdziwcie się, jak będzie tańczyć makarenę.
Znaczy, no.
Dokładnie.
No co ty zrobiłeś z tym? Idziesz po to.
Dobra, kończę tego vloga. To, to papa i pamiętajcie, jak spotkacie Filipa, to może lepiej zachowajcie dystans.